Jeszcze przed odcinkiem mam dla was konkurs na Pixelka i na Dripa. By wziąć udział, wystarczy stawić łapeczkę w górę pod filmem i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i napisać komentarz ze swoim nickiem. To tyle, więc w sumie przejdźmy do odcinka.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Cikak. W dzisiejszym odcinku tutaj zastąpię Kamloxa, gdyż jest on chory, więc możecie mu w komentarzu napisać zdrówka. No i ja pokażę wam dzisiaj, jak dojść do tajemnicy w świecie VIP i tutaj w Nexusie. Pokażę, gdzie są klucze. Generalnie jest nowy tutaj Nexus, jak widzicie. Tak jak zauważyliśmy z Kamloxem, jest dużo tutaj klocków, których w ogóle w sklepie nie ma. Podejrzewamy, że niedługo się pojawią. Dodali nowe koła i nowe wydarzenie, więc wydarzenie generalnie jest urodzaj kryształów i powoduje on, że jest dużo większa szansa na pojawienie się średnich i dużych kryształów, więc w sumie nawet super. Będzie łatwiej się zbierać kryształy na jakichś parkurach, dobrze mówię? Jeżeli się mylę, to wybaczcie, ja też nie jestem jakimś znawcą BSP, więc proszę, nie zjadajcie mnie w komentarzach. Generalnie też są nowe nagrody z koła. Tutaj mamy w ogóle zwierzaczka można wygrać. Nie ciekawe, czy to jest randomowy zwierzaczek, czy po prostu świnka albo piesek. Nagrody są następujące. Jak widzicie, tutaj jest Panter, Sprint. Fajne według mnie, podoba mi się. Naprawdę, o, i ten ogonek jak się rusza. Naprawdę fajne. Tutaj panterka taka, ej, fajna, fajna. Chciałbym ją mieć, ale wątpię, że uzbieram 500 ticketów. Tutaj broń. No nie wiem, ja tam na bitwach nie gram, więc nie wiem, nie wypowiem się. No oczko też takie fajne, wydaje mi się, że nawet w porządku. I spray szybkości. Dobra, a czy jakieś nowe klocki dodali? Zobaczmy. No i jak widzicie, w tworzeniu są dwa nowe klocki. Jest to klocek gorące szkło. Patrzcie, jaki ładny, podoba mi się nawet. Z tego co wiem, to zadaje obrażenia, jak się na niego stanie chyba. Nie jestem pewien. I tutaj jest klocek kwarcu. Ciekawe, jak on wygląda w grze. Nie wiem, no nie stworzę go. Aczkolwiek mógłbym, jakbym odebrał te dwie tajemnice. A nie, nie mogę, nie mogę. Więc może przejdźmy na sam początek do tajemnicy. Najpierw musimy iść tutaj obok tutaj tej czerwonej bramy. Skręcamy sobie tutaj w lewo. I tutaj mamy dyskotekę, zobaczcie. Siu. Fajnie, fajnie. I teraz tutaj gdzieś tak pod czerwonym, którymś z tych klocków jest zejście. O, tutaj gdzieś. O, dokładnie pod czerwonym, jak widzicie. Jest zejście tutaj i schodzimy. I tutaj idziemy po drabinie, tutaj i jest czerwony kluczyk. Cofamy się teraz tutaj, schodzimy po drabinie i wychodzimy stąd. Następnie musicie tutaj zejść na dół, jeszcze tutaj w dół, płyniecie tutaj, tu, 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 tu i tu do góry. W ogóle będziecie potrzebowali do tego spray pomniejszający, tak chyba ze 3 buteleczki. Chyba tak, nie jestem pewien. Nie pamiętam dokładnie, czy 3, czy 2. Więc ja sobie tutaj taką aktywuję. O, Kamlox ma ich 320, to piszcie do Kamloxa, to wam pożyczy, jakby wam brakowało. No, halo, halo. A to trzeba wyżej, wyżej jednak, tutaj, bo tutaj się nie wejdzie, tylko tutaj trzeba boczkiem przejść.
I tutaj idziemy tutaj i mamy zielony klucz, podnieśliśmy i wychodzimy tędy, którędy weszliśmy. Dobra, tutaj, tutaj. OMG Kamlox, to nie Kamlox, to ja, Cikak. Dobra, ja sobie efekt już wyłączę, pyk, koniec. I dobra, teraz szybko, wychodzonko, wychodzonko. No musicie się generalnie cofnąć tam, gdzie byliście, tam, gdzie weszliście, czyli do tej bramy jakby takiej dużej. O, tutaj chyba ona jest. Dobra, i tą bramą musicie wejść z powrotem i... O, ja już tutaj znalazłem sobie to. To dosłownie chwila wejścia jest, bo ja teraz też wam pomieszałem delikatnie. I musicie do góry. Do góry, do góry. No chyba, że ktoś się też męczy, to no może sobie zobaczyć na wideo, jak popłynąłem, aczkolwiek wątpię, że to pomoże. Przepraszam was najmocniej. Pierwszy raz taki odcinek nagrywam, więc troszeczkę ciężko. Teraz musimy iść w... Czekajcie, mamy zielony i czerwony klucz, to teraz chyba tu musimy iść, jak dobrze pamiętam. Tak, i tutaj musimy użyć sprayu pomniejszającego znowu. Oj. Dobra, pyk, wypróbuj mnie. O Jezu, no nie. Naprawdę, tak zrąbałem. <laughs> No nie, i nie mogę go już użyć, no nie. A nie, mogę jednak. Dobra, jestem tutaj. Szybko, szybko, szybko. <laughs> Ale to zepsułem, masakra. Dobra, wzięliśmy fioletowy kluczyk i teraz udajemy się do wyjścia i będziemy musieli iść po ostatni klucz. Dobra, udało mi się wyjść. Napiszę im. To nie Kamlox, tu Cikak. Kamlox jest chory. Dobra, i teraz schodzimy tutaj na dół i od razu sobie tutaj biegniemy tu na lewo. I tu to powinno chyba być. Powinno. O! I tu jest chyba ta skałka, ale... Tak, to jest ta skałka chyba. Jak nie, to już się poddaję. Ale to chyba na pewno jest ta skałka. Tak, w końcu. Jezus, <laughs> nawet nie wiecie, ile czasu się męczyłem. Generalnie nie polecam tutaj wchodzić na te hopki, bo one teleportują do innego miejsca. Trzeba tutaj sobie skiny zmieniać. O, i pyk. O, widzicie, by was tu przyteleportowało i byście się męczyli. I generalnie sobie wychodzicie na zewnątrz. Tutaj normalnie przy schodkach, tu. Ja już się odnalazłem, tyle co tu błądziłem <laughs> pod tą wodą, to już jest naprawdę porażka i generalnie Kamlox <laughs> będzie to montował i serio, pozdrawiam cię Kamlox, mam nadzieję, że przyjemnie ci się montuje do tego. I pozostało nam teraz tylko udać się do czerwonej bramy, która oczywiście pamiętam gdzie była, bo była gdzieś tu. Tu oczywiście miałem na myśli, zgrywałem się. Pyk, o. No, wiedziałem, że tu od samego początku była. I wchodzimy sobie tu po schodach, na spokojnie, patrzcie tutaj. Niebieska brama, zielona brama i już tutaj zaraz będzie... Uwaga, jesteście gotowi na ten moment? Dam, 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 dam. Tutaj tajemnica powinna być, kochani. Ale chyba Kamlox ją odebrał.
Bo nie widzę jej. Tutaj powinna być tajemnica. No chyba odebrał tajemnicę chłopak. Jezu, zepsuł mi tutaj cały... A idź. Napiszcie niedobry Kamlox, bo zebrał tajemnicę. No i nie mogłem wam jej pokazać, ale generalnie ona tutaj jest i pokazałem wam, jak do niej dojść. To teraz my przenieśmy się może do świata VIP. Mam nadzieję, że tam chociaż nie odebrał, bo będzie naprawdę słabo. Więc udajemy się do tego świata VIP. Tutaj potrzeba po tych dużych schodach, gdzie są te też fajne koła. W ogóle zakręćmy może jednym. Kamlox już tu robi, mam nadzieję, że się nie będzie gniewał, że <laughs> za diament, ale nie chce mi się reklamy oglądać. Oj, chyba wydaje mi się, że diament <laughs> za 200 tego. Za 200 monet to chyba nie tak dobrze. Dobra, widzicie, tutaj jest BlockStarPlanet sezon pierwszy. Nie wiadomo w sumie, o co z tym chodzi, ale nie wiem, nie wiem. W ogóle ten świat VIP jest, kurde, taki dżunglowy. W ogóle przypomina mi troszeczkę takiego Indiana Jones, bo w sumie jak wchodzisz po ten skarb, to masz takie jakby, zwiedzasz takie podziemne pułapki i tak dalej. I schodzisz jakby do tych katakumb. Tylko nie pamiętam do końca, kurczę, gdzie to się szło, więc ile teraz na czuję. Pamiętam, że tutaj kamlox gdzieś skakał i tutaj trzeba było skoczyć. Zobaczymy, czy w ogóle sobie poradzę. I tutaj trzeba, i tutaj będzie żółty kluczyk, dobra, mamy. Jednak nie mamy, bo go nie chwyciłem, dobra, teraz mamy. I trzeba teraz tutaj skoczyć tak, żeby sobie jak najmniej krzywdy zrobić. O, ej, nawet życia nie straciłem, ale jestem dobry. Kamlox musiał się tu uleczyć, więc jakby ktoś stracił HP, to może się tu uleczyć. I tutaj musi się zrobić taki trik. Musi się tak się przykleić do tego klocka. O, widzicie? Ej, halo, o, dobra. No kurczę, felek, kartofelek. O, ale dobrze mi idzie. Jest, mamy kluczyk. Teraz szybko możemy sobie tędy przejść. Zobaczcie, tutaj wystarczy chyba pod sufit podskoczyć sobie. O, i mamy to. No i widzicie, bo Kamlox mi generalnie pokazywał, jak tu przejść, tylko bez dźwięku mi to nagrał. I tutaj on zrobił coś takiego, że tutaj hop. O, ej, nawet mi to wychodzi. Szczerze, jak widziałem to na nagraniu od Kamloxa, to bałem się, że nieważne, nieważne. Najważniejsze, żeby się nie poddawać. Ajajaj, karamba, pyk. W ogóle ciekawe, co sobie ludzie pomyślą, jak zobaczą, że Kamlox skacze jak ja. Dobra, i ostatni skok. Ja cię kręcę, ja cię kręcę, ale to zepsułem. <laughs> Możecie znicz w komentarzu napisać, bo chyba gorzej się <laughs> zepsuć tego nie dało. Jezu, pewnie macie teraz ze mnie niezłą polewkę, a Kamlox w ogóle teraz, oglądając pewnie ten filmik, nie wiem. Ej, właśnie, a czemu tam nie zadziałało, a tutaj jak Kamlox to robił, to dało radę. Ej, bo... Halo? Halo? Ej, co jest? Teraz to nie działa. Ej, no nie gadaj, że zginę z tymi kluczami.
Ty, no jak tam skoczyć? No proszę, nie! Dobra, nie, ja się cofam, żeby się uleczyć. Jestem po prostu może ułomny i po prostu nie umiem tego zrobić. Ej, no nie, nie! Jak tam teraz się szło? Tam, dobra, już widzę, widzę. Nie, nie zgiń, proszę, nie zgiń, nie zgiń, nie zgiń, nie zgiń. Jezus, naprawdę, czy ja serio się cofam tylko po to, żeby się uleczyć? A jeszcze mnie w kaczuchę zamienili. Życie mnie. Już tutaj chyba otrzymałem nauczkę od życia. Ale czemu mi to teraz nie działa? Kamlox normalnie to zrobił. O, dobra. Ej, coś wyszło w końcu. O, udało mi się w końcu po 400 próbie mamy to. Mamy to. Wchodzimy tu. Możemy się uleczyć w końcu, już nie muszę tyle razy tam biegać. Dobra, schodzimy tutaj w dół. Jezu, jak ja się cieszę, ale to jeszcze nie koniec. Tutaj trzeba było iść i widziałem, że to był jakiś taki dziwny klocek. Jezu, ja go nigdy nie używałem. Nie! Naprawdę, teraz tu będę się męczył 400 lat. Jezu. Dobra, jeszcze raz. Będę szybko biegał jak Flash, ten z chyba superbohaterów. Czekajcie, szybko, szybko. <laughs> Ale musicie mieć ze mnie bekę teraz. Beka chyba jest z Cikaka, co teraz? Dobra, teraz szybko, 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 szybko. O, dobra, udało mi się, chociaż tak trochę jak noob zrobiłem. <laughs> Ale nieważne, nieważne jak. Tu też tajemnica była i też ją zebrałeś, Kamlox, no. Dlaczego ty pozbierałeś te tajemnice? Halo. Kurczę, no tam powinna stać tajemnica na tamtym miejscu. Jestem zażenowany tym zachowaniem. Zażenowany. Napiszcie proszę tutaj, niedobry Kamlox zabrał tajemnicę. Ja w ogóle nie pochwalam takiego zachowania. I w sumie to chyba zaraz będzie na tyle. Nie wiem, co by wam tutaj jeszcze pokazać. No mówię, generalnie jest dużo bloków, których jeszcze nie ma na BSP i wydaje nam się, że po prostu wkrótce będą dodane. No i to chyba tyle. Dziękuję wam za oglądanie. W ogóle nie powiedziałem chyba o subskrypcji kanału i o łapce w górę, więc możecie to zrobić. Mam nadzieję, że to zrobiliście. No i pa pa!